A teraz czas na quizwiska. Prosta gra, ja Wam cytuję słowa z programu, a Wy odgadujecie, kto je powiedział. Ona może mieć portal www.p.pl.
O Boże, może tak.
Zobaczymy Natalii odpowiedź jeszcze. Nie i nie.
No nie, a co ty?
Była to Paulina Smaszcz o Kasi Nast.
<gasps> Co?
To się będzie dobrze oglądać.
Każda zostawiła męża, kochanka, sąsiadkę, córkę, wnuki. Marianna nie jest jedyna.
Dobra.
To będzie straszne, bo ja będę podawać ciągle jedną osobę.
Nie i nie. Była to Agnieszka Kotońska.
No ja... No nie, no przed chwilą dałam Agę. Kurczę,
Dobra, to będzie łatwe i to na pewno zgadniecie. Albo ci pasuje, albo wypij.
No to wiadomo.
Nie, no nie, to... A, dobra, faktycznie, dobra, faktycznie.
To było do mnie.
To była Marianna,
To było do mnie.
Dobra.
nie pokazuję, bo nie mam, bo mi się pomyliło, ale to była Marianna, przypomniała mi się sytuacja cała.
To było do mnie. Najwyższy poziom kultury osobistej.
Dobrze, i teraz mogłabym ci tak pocisnąć, żebyś się o***ała.
Boże, to będzie za patologiczny program.
To będzie chyba teraz. Teraz to chyba będzie...
Brawo!
Tak!
Tak? Okej.
No teraz to musiała być Eliska już, no bo...
Może tak było, no.
Dobra. Ostatnie w takim razie. Kuciapa musi być umyta.
A, Aga Kotońska, to już mogę przyznać.
O, ja nie wiem. To ja zagąbłam mało.
Nie Kaczorowska, Kotońska.
Brawo. Niestety zapomniałam liczyć punktów w myślach, więc obie czujcie się wygrane.
Ja mam jeden.
Nie, pamiętałam Kuciapę, to był mój tekst tego programu.